Holandia to kraj, który zachwyca kolorami, smakami i niezwykłą atmosferą. Holenderskie Trio, sery, kwiaty i zabytki to wycieczka dedykowana wszystkim, którzy chcą odkryć esencję Niderlandów. Od tradycyjnych targów serowych, przez bajkowe pola tulipanów, aż po malownicze kanały Amsterdamu. Naszą podróż zaczniemy w Alkmaar, gdzie na słynnym targu serowym zobaczymy, jak od wieków wygląda handel tym holenderskim specjałem. Następnie odwiedzimy skansen Zaanse Schans, który przeniesie nas do Holandii sprzed wieków, z drewnianymi wiatrakami, warsztatami rzemieślniczymi i pokazami wyrobu sera oraz tradycyjnych chodaków. Kolejnym punktem wycieczki będą słynne ogrody Keukenhof, największy wiosenny park kwiatowy na świecie. Na 32 hektarach będziemy podziwiać 7 milionów kwitnących tulipanów, hiacyntów i żonkili, tworzących niezapomniane dywany barw i zapachów. Drugi dzień naszej wyprawy zaczniemy od wizyty w tradycyjnej serowarni. Tu poznamy sekrety produkcji holenderskich serów i spróbujemy tych najsmaczniejszych. Następnie udamy się do Amsterdamu, miasta położonego na setkach kanałów. Zwiedzimy plac Dam, przy którym mieści się Pałac Królewski, zajrzymy do słynnej dzielnicy handlowej Damrak i odwiedzimy najsłynniejszy targ kwiatowy Bloemenmarkt, gdzie będzie okazja do zakupu cebulek tulipanów. Podczas rejsu po kanałach Amsterdamu odkryjemy miasto z zupełnie innej perspektywy. Zobaczymy zabytkowe kamienice, dawne targowiska i słynne tańczące domy przy rzece Amstel. Na zakończenie dnia będzie czas wolny, a chętni będą mogli zwiedzać dzielnicę Czerwonych Świateł, czyli jedną z najbardziej charakterystycznych części Amsterdamu. Ta podróż to prawdziwa uczta dla zmysłów. Zapach świeżych kwiatów, smak dojrzewających serów i niezapomniane widoki sprawią, że Holandia na długo pozostanie w Twojej pamięci. Podróżuj wygodnie i bez kompromisów. Nasze autokary z powiększoną przestrzenią na nogi zapewnią Ci komfort już od pierwszych kilometrów. Biuro Podróży Oskar. Spełniamy marzenia o idealnej podróży.